Okej. Game Awards się zakończyło, no to co? Zostało tylko wisienka na cieście, czyli tak naprawdę The Matrix Awakens, czyli no mamy już niedługo 22 grudnia premierę Matrixa, film oczywiście. Więc w tym przypadku mamy tak naprawdę pierwszą, powiedzmy, taką grywalną, powiedzmy, grę demo Matrix Awakens. No, co tu dużo gadać, to Matrix Zmartwychwstanie, czyli ostatnia część Matrixa, która już będzie miała oczywiście premierę, jak już mówiłem, 22 grudnia jest to film. No i został zaprezentowany w sumie na naszym oczywiście pięknym Game Awards, gdzie mieliśmy wspaniałe gry i gra roku i rozdane nagrody i tak dalej, wiadomo jak co roku. Wiadomo, kolejny taki duży będzie event już pewnie na Summer Game Fest. No i ponownie w grudniu się widzimy na tym. Więc no, w tym przypadku mamy do rozegrania w sumie po raz pierwszy grę na Unreal Engine 5, czyli tak naprawdę silnik, na którym jeszcze żadna gra nie jest zrobiona. I zobaczmy, jak to wygląda na tych nowych, naszych next-genowych doświadczeniach na, i wiadomo, PS5 oraz Series X, więc zobaczmy. Podobno tutaj bardzo efekty są zajebiste i tak dalej, to nie jest oczywiście jakiś film, jest to wszystko na silniku, więc zobaczymy, jest podekscytowany. I też sobie postanowiłem, że nagram w takim filmie, nie? W formie filmu. To jest taki, wiecie, mały marketing w stronę Matrixa, nie? Więc samego filmu. Sam Keanu też był, a więc no. Trinity? Tak się ta babka nazywa? Jakoś tak, nie? Trinity. Nie wiem, jak ona się nazywa naprawdę, ale w filmie grała jako Trinity. Mamy. Grałem w ogóle jakieś takiego grę Matrix na PS2, pamiętam. Kiedyś grałem. Wejdź. A weź mi pokaż ustawienie. Wejdź do Matrixa. Napisy włączone, odwrócona oś wyłączona, wibracja kontrolera. Niech będą. No dobra, to wchodzimy do Matrixa. <laughs> No, zobaczymy, jak tutaj to wszystko wygląda. Jest to oczywiście wersja demo. Tylko na nowych generacjach. Raczej to będzie jakby w formie jednego filmu, bo to raczej krótkie będzie. The Matrix. Kto z was oglądał? Kozak. The best ever film. Szczęście, mam teraz czwarta po nie wiem po ilu latach, po 10 latach, kurde, robią czwartą część, to jest crazy. Czy więcej nawet? Więcej, nie? Więc no, Matrix.
Hi, I'm Thomas Anderson.
Tak jest.
Like many of you, I work with computers.
Keanu Reeves.
I like the freedom I feel outside the limitations of the real world.
Czy też Silverhand. Cyberpunk. Czy John Wick w najlepszym filmie ever.
But computers are also mirrors, reflecting back who and what we are and the choices we make, the worlds we build.
Jest Johnny Silver. Wow, to jest...
They also confront us with questions about why we want to choose this over that, why we want to make X instead of Y. Where do ideas of who we are and what we want even come from?
Żyjemy w wyobraźni. <laughs>
You take the red pill, and I show you how deep the rabbit hole goes.
This isn't real. What is real? How do you define real?
For instance, I'm not even sure why I'm here.
To jest wszystko na grze, nie?
I remember waking up and thinking that I'm supposed to come here. That it was important for me to ask people, how do we know what is real?
No właśnie, jak dzisiaj są tak robione gry.
Hi, I'm Keanu Reeves.
Zajebiście. <laughs>
Over 20 years ago, I first played the character Thomas Anderson in the Matrix trilogy.
To jest prawdziwe, a co nie?
Those films pioneered digital cinema with shots like bullet time.
No to filma, to jest scena z filmu.
Back then, we talked a lot about where the digital age might take cinema and narrative.
No wtedy filmy poszły do przodu też, nie?
In an industry where actors have tried to remain perpetually young, we wondered about digital faces that could become immortal.
Hi, I'm Carrie-Anne Moss, and I played Trinity in the Matrix films.
Nie, jest Trinity. No. Kering.
20 years ago, we asked ourselves how long it would be before faces and bodies could be changed as easily as we change clothes.
We wondered, what would identity mean in a completely digital world?
Pranie mózgu.
And what would reality mean when a world we can build feels as real as our own?
Jo, GTA 6? <laughs>
What just happened?
Yeah, this is what they wanted.
To jest na grze, what?
They said they were fine with your theoretical mumbo jumbo, but they needed some sexy action.
Jak wygląda Matrixa, nie? Będzie zajebisty film, to na pewno, to na pewno. Czy gra będzie dobra?
Who said?
The marketing people.
Marketing?
A ile to będzie full gra, czy będzie taki, wiecie, po prostu demo do rozegrania?
I thought we were supposed to have total creative control.
Welcome to the Matrix.
Co gwiazdy tak mają?
You still got it.
Like riding a bike, they say.
I sometimes miss this version of us.
Me too.
<clears throat>
The hell are you doing back there?
Sorry, I was told this is a sim preparing me to fight the system.
Może jak w Cyberpunku.
Right on. Do you know about this?
Tum, tum, tum.
It's all supposed to be a little unreal.
Word of advice. Agents are bad, but whatever you do, stay the hell away from marketing. See you soon.
Ciekawe, czy to kiedyś wyjdzie jako pełna gra, czy to zostanie tylko takie demko, wiadomo, promocji gry, aby promować grę, nie?
So, what now?
Haven't you ever watched a movie before? Shoot the tires.
Say no more.
Przebrana policja. Jelo. Ta gra jest tak głośno.
Keep them off us. You drive.
What the hell?
I'll shoot.
Strzelanie, w opłonę.
Dawaj tą, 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 tą. Ty, jak to zajebiście chodzi, to ja jestem pod wrażeniem. Naprawdę. Wcześniej mieliśmy Unreal Engine 5 też taką grę w jakiejś jaskini, ale to tylko pokazywana była, nie? Tam przez kilka minut, to rok temu ponad. Tam omija na mojego, siał się. Przodowanie. Jeb. Gościu bawi się w Matrixa. Dlatego w lewo mamy tego, okej, rozwalony. Kraksy nie unikniesz. No taksówka też, nie? Tu się...
Trinity?
Jak całościowa gra, to byłaby zajebista gra.
They're on the car. Use the roof. My pleasure.
Taki FPS cyberpunkowy.
Sorry, boys.
<laughs>
Of course they have a helicopter. Whoa, watch out! We need cover. Hang on.
Też wibracje są spoko. Haptyczne, haptyczne. Oh shit, helikopter.
Still on it.
Jakaś walkiria nas nawala. Dobra, opony, opony. Jeb. Jaka akcja, nie? Oh shit, pod prąd jedziemy.
You're supposed to be safer.
Najwyższa akcja, nie?
These guys just don't give up.
Wyżej się nie da postawić. Jep, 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 jep.
Watch out!
Oh shit.
Hang on.
Mogę poprowadzić?
Okay, how about the big gun?
Thought you'd never ask.
Duże zabawki? Jakiś karabin? Dajcie mi jakiś MG.
You boys are gonna get a kick out of this.
Oh yeah. Dajcie mi to MG. Uhu!
Come and get it.
Bam, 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 bam. MG42! Wszystkich po kolei. <laughs> Uhu! Tu jeszcze. Bum, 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 bum. Yeah. <laughs> Jak cały pad wibruje, normalnie tak skacze jak broń. Ale wybuch. Przeładowanie? Czy helikopter?
You again.
Stary, to Matrix to się nie przeładowuje, to się... Pomyśli, że broń jest przeładowana, ma pełną amunicję i coś się stanie.
Hold steady.
Jep. Do widzenia.
Hell yeah! What are you doing?
Time to blow this pops down.
Oh shit. Wait, what? Jak mnie trafił? Bo, oh shit. Most rozwaliło.
No nieźle. Pół miasta rozwalone. <laughs> Unreal Engine 5. Oh yeah. No być może <laughs> za 5 lat, może 10. Będę już robiony na tym silniku gry. Nie no, może szybciej, ale no. Może przed PS6 i przed tym nowym Xboxem. Oby, oby, nie? Byłoby zajebiście, ponieważ no. Ludzie czekają, czekają, że gry będą wyglądały jak cinematyki. No i kiedyś pewnie będą, no ale no. Ludzie zbyt dużo oczekują. Nie potrafią znaleźć, powiedzmy, fanów w słabszych produkcjach, więc no. Włącz w systemu S, ja wyłącz. O! A, że zamiast samochodów mamy po prostu te <laughs> sztuczne gówno. Przełącz dzień, noc. Zajebiste. Jeb dzień, jeb noc. Fajnie, że tak na ludzie można przełączać podczas tego. A wiadomo, dzięki szybkim dyskom SSD, które szybko ładują i tak dalej. No taki wielki jeden test jest, nie? Wrzucony w sieć i tyle. Na razie, what? Co to jest? Jakaś kreskówka. Brzydkie, to po co mi to? Wolę normalne. Ale fajne, fajne mają tu wizualizację. Renderowane piksele. Ej, ziarno, to brzydkie wygląda. Wolę bez. Znowu to? Panie, na co mi to, na co mi to? Renderowane piksele. Mech. No to wygląda jak scena z filmu. Ład, żeby to grali? To nieźle. Choć to jak wszystko jest piękne, to nabiera tak naprawdę całego kształtu. Na przykład jak nie mamy dopracowanych twarzy modelów NPC-ów, to wiadomo się będzie gracz na przykład rzucało w oczy, nie? Latanie, sprint, menu. O, mamy menu. System jakiś, R1. Oj, co tu się kurwa dzieje? Ej, what? Chodzenie. Dron. Jazda, hamulec. Schowaj informację o sterowaniu. Aha, dobra. Sprint jest R1, co jest dziwne. Ale jakie latanie? Aha, ja mogę taką kamerę sobie sterować. Ty no jak to zajebiście wygląda, ja pierniczę. Ale jaja. Czy jest real life ray tracing? Czy mi się wydaje? Chyba tak. Jeśli by chodzić, no ja wiem, zaraz. Ale ja pierdolę, jak to wygląda. <laughs> Ja nie mogę. Mogę tutaj chodzić? Ej, nie teleportuje mnie tam.
I co, i w tym dymku nas tak jakby już zostało. O, mogę kraść auto, ale zajebiście. Jo, GTA. A czekajcie, a jak ukradnę auto z tego? Zobaczmy, jaki jest model jazdy. To jest w ogóle Nowy Jork, nie? Nie wiem, mogę pomylić, więc sorry. Nie wiem. Jo, dziwnie się bardzo steruje. Bardzo dziwnie. Ma to ręczny? No, bardzo dziwnie się steruje. 70 na godzinę to już zapierdala? Rozumiem, że jestem w iluzji Matrixa, jestem ciągle w tym samym miejscu. Tak, jestem ciągle w tym samym miejscu chyba. O, jak obiłem, jak się wgniotło, ja pierniczę, ale w ogóle dźwięku nie ma tego samochodu, czy mi się wydaje? Czy to tak ma być? O, przechodnia, rozjedę? Jeb! O, znik. Znik, jak w Matrixie, jak się zabije. Chociaż w filmach, nie? <laughs> Wszyscy znikają i się pojawiają. Co za bullshit, nie? Nie da się rozjeżdżać. A jak ten? Jak z tego wysiąść? Jak ja do tego wsiadłem? Kółko? Hamulec ręczny, gaz, hamulec wsteczny, wyjść z pojazdu, X-em, no. X-em. W ogóle kto to projektował? Jak to w ogóle X-em można ten? O Jezus Maria, jak to jest rozwalone. Co? Szyba tutaj w ogóle... Ja pierniczę, cała maska wgnieciona. Dobry, konfiskuję ten samochód, mogę? Nie mogę. Wait, a coś to ten, też jakiś dron był? O co chodzi z tym dronem? Wait. Ja kontroluję normalnie świat, jestem Bogiem. A to zajebiście wygląda. A co tutaj mam jeszcze? Tłum. Mogę, że mniej ludzi, ta? O, aż się wszystko tutaj zacina. Jak to przełączam. Nie ma w ogóle ludzi. Możemy zrobić, że wszystko jest puste. Ruch drogowy. Nie ma nic, cicho. Zaparkowane samochody. Jak w filmie, jeb. Nie ma nic. Sam na świecie. <laughs> Fajne, fajne, fajne. A mogę, żeby ten? No dobra, wyłączmy z powrotem tutaj, bo się... Aż nawet się audio wyłącza, to jest fajne akurat. Aha, że w którą stronę słońce się patrzy. Okej, co my tu mamy to? Filtr Matrixa, o co chodzi? Zajebiste! No wiadomo, teraz był włączony, ale teraz mamy w sumie bez tej zieleni, nie? Teraz to mamy efekty. Ja pierniczę. Co my tu jeszcze mamy? Aha, takie o, prymitywny. <laughs> Ale beka, że tak można sobie biegać i grać, nie? Beka jak jeszcze to by wyszło jaka wiecie, gra, nie wiem, tam za ileś lat. Ciekawe, o czym by była, nie? Pamiętam, grałem kiedyś w ogóle Matrix PS2, nie? Fajnie nawet się grało. To tu jeszcze mamy korekcja. Co to jest? Jasność, tak? O kurde. O, jaki flashbang. 3-0 flashbang.
Autofokus, brak. Co to jest? Przysłona F4, 8, 4, nie wiem. Mamy tu jakichś mechaników, techników, fizjologów. Skupienie. A to jakby pole widzenia, można powiedzieć. Spoko. Jo, jaki FOV teraz, nie? Duży. Znaczy to jest w sumie bardziej oddalenie niż FOV. A to co to jest? Oddalenie ogniskowe. Co to mi robi? Serio, nie wiem, co to robi. Zmniejszam to, powiedzę po kilka tych milimetrów, milimetrów, nie wiem, co to jest. Nic to nie robi dla mnie. Nie wiem, ja nie widzę różnicy, więc... Więc o co tu chodzi? O, dobra, czy to wszystko? No zrobiłem na 150, było 100, nie? Mega City Explorer w toku. O, wsiadłem, ja nie chciałem. Menu główne, Mega City Explorer. A, że do menu mogę tam chyba wyjść. No i to na tyle chyba, jeśli chodzi o takie demo. No bo zobaczmy, czy policja będzie mnie goniła, jak ja w nią No halo, co się stało z moim autem? Nie działa. Zepsuło się. Nie jedzie. No halo. Szkoda, że im dali broni, wiecie, jakoś rozróbę byśmy mógł zrobić jak w GTA. Halo, panie, daj tego auto. Tu mam jakieś. O, tu jest ładne. Ale wow, no ta grafika to po prostu mózg rozjebany. Gdyby, wiecie, nie wiem, gry dzisiaj wychodziły, nie wiem, co teraz będzie Centrum, nie? Wyszedł to z taką grafiką, ja pierdolę. Zobaczmy, co ta policja będzie. Siema! <laughs> Przejedźmy się, może tutaj jakieś ciekawe widoki znajdziemy, w sumie tutaj nie byłem. Przejedźmy się na koniec. No wygląda to zajebiście, nie? Jeb. No ale tutaj jeśli chodzi są jak z kartonu trochę. Więc tak, jak wiadomo, to nie są takie rzeczy, to ma być wszystko zrobione typu model jazdy, bo tutaj raczej tylko na pokaz taki, więc no. Ale nie wiem, jakby głosu pojazdu nie było czy coś, nie? Ale nieźle zapierdala, nie? 100 na godzinę. Ja pierniczę, fajnie, fajnie. No przyjemnie się jeździ, jakby wiecie, jak miało być to w grze, to tak to okej, niech będzie, trudno. O, jaki wypadek. <laughs> Już bym wyleciał przez przednią szybę. Chodzi o to, że w Cyberpunku model jazdy nie na przykład nie był zajebisty, ale spoko, nie? Da się jeździć, nie? Był śmieszny, do dzisiaj śmieszny i tak każda wiadomo, gra ma inny. Wszystko jest jakby w każdej grze inne, można powiedzieć, więc no.
No tu nie byłem, z tego mogę wskoczyć? Nie mogę. Chciałem wyskoczyć do wody. Zobaczmy, jak woda wygląda. Kim my w ogóle tutaj gramy, to ja nie mam pojęcia. Zobaczmy. No woda wygląda jak kurwa nie w grze, tylko w real life, więc no. Dobra. To chyba na tyle. Oczywiście możecie zagrać na PS5 albo Series X nowej generacji. I tyle. Tylko na tych dwóch platformach możecie sobie przetestować tą grę. No a już w kinach 22 Matrix Awakens. I zajebiście. Chyba ostatni jest też taki film. W sensie, że już nigdy nie będzie więcej Matrixów z tym samym aktorem, no bo tam Keanu jest stary w ogóle, więc no. Aha, tu nie ma. Myślałem, że tu nie ma tych w ogóle. W środku tych nie ma ludzi. <laughs> Dobra. Także dzięki za obejrzenie. Napisz mi, co o tym myślisz. No i co? Do usłyszenia w kolejnych, być może jakichś takich właśnie ciekawych filmach. Także na razie. Makler out.